Hej, cześć, siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Wojciech, a to jest taki materiał czysto pogadankowy, o którym sobie, e, w którym sobie po prostu pogadam, <clears throat> a więc jest to pogadanka, e, po prostu taka nawet do posłuchania, więc jeżeli aktualnie nie macie e, nic do roboty, albo macie, ale wam się nic nie chce, czy też może macie coś do roboty, ale lubicie sobie coś puścić w tle, to ten materiał jest dla was. Moi drodzy, dzisiaj sobie e, pogadam na temat tego, co się ostatnio dzieje wokół e, Ubisoftu, bo nie dzieje się źle. Od razu wam powiem, że nie jest to pierwszy tego typu materiał. Wcześniej nagrałem trzy materiały. Pierwszy, który trwał około dwunastu do piętnastu minut, który e, usunąłem i stwierdziłem, że koniec końców znajdzie się w jakimś innym materiale i znalazł się w update'cie. Dwa, d-, materiał, d-, dru-, czyli e, drugi materiał trwał około czterdziestu czterech minut i też mi się e, nie spodobał. Przede wszystkim nie spodobała mi się forma, w jakiej ten materiał e, koniec końców miał trafić. Stwierdziłem, że nie. I drugi materiał, poprawi-, e, tfu, prze-, tfu, drugi. Trzeci materiał, który był już nieco le-, bardziej zwarty e, niż materiał drugi, ale zamykał się on w około dwudziestu czterech, chyba czy tam dwudziestu trzech minutach, coś koło tego.
Another glorious day in Paris, eh?
E, też mi się nie bardzo spodobał. I koniec końców stwierdziłem, że nie, jednak muszę to zrobić inaczej. Muszę po prostu do tego przysiąść, a jako że wiem, co chcę powiedzieć i wiem, że jest to temat trudny dla mnie osobiście, ponieważ jako dla gracza będę trochę Ubisoft szkalował, co w ostatnich materiałach no po prostu idzie wręcz wspaniale, cudownie. Moi drodzy, jak zapewne wiecie lub też nie wiecie, ja jestem fanem e, gier Ubisoftu. Moje pierwsze zas-, e, moja pierwsza gra od Ubisoftu to, moi drodzy, nie był żaden Assassin's Creed, e, to nawet nie był też, e, Splinter Cell, tylko, moi drodzy, moją pierwszą grą od Ubisoftu było The Settlers dwa, dziesięciolecie, a więc coś w rodzaju takiej gry strategicznej.
Czy też, jak dzisiaj byśmy to nazwali, e, gatupie, gra z gatunku tak zwanych city builderów. Czyli, a właśnie, czyli e, budujemy swoje miasto. W tym przypadku e, konkretną osadę na przykład e, Rzymian, e, tam chyba bodajże mm, Chińczyków i jeszcze byli Nubijczycy. Więc trochę tego e, było sporo, e, w tą grę grałem i The Settlers dwa było właśnie moją, e, moim pierwszym e, spotkaniem z jakąkolwiek grą Ubisoftu. E, wspomnienie, wspomnienie te pamiętam dobrze, wspomni- wspomnienie to dobrze pamiętam i dobrze wspominam. No. E, wiecie, o co chodzi. I moi drodzy, parę lat później zagrałem w pierwszego Assassin's Creed'a, który sprawił, że połączenie gier z historią i to takiej historii, której za bardzo, może nie tyle co e, historii, bardziej okresu historycznego, który niezbyt do mnie przemawia, e, który nie interesuje mnie jakoś zbytnio, sprawił, że zacząłem po tą historię sięgać coraz dalej i dalej. Wraz, nie będę tutaj przytaczał mojej historii e, związanej z pierwszym Assassin's Creedem i co się z tym wiąże, ponieważ mówiłem to już tyle razy, ale dla szybkiego, szybki skrótowiec, w tego Asasyna grałem siedem razy, dopiero za siódmym razem z, trafiłem na wersję polską. To jest duży skrót i od tego mniej więcej zaczęła się moja przygoda z przechodzeniem gier na, we wszystkich możliwych dostępnych w grze językach. Ale to tak jak mówię, to jest w dużym, skró- w dużym skrócie. Tą historię mówiłem tyle razy, nie będę się powtarzał. I to samo było z kolejnymi odsłonami serii Assassin's Creed. Mm, osobiście nie, nie jestem jakimś wielkim fanem trylogii Ezio, ale gry same w sobie bardzo mi się podobają. Postać okej, spoko, ale dla mnie osobiście e, zdecydowanie lepszą postacią od Ezio jest chociażby Edward Kenway z Assassin's Creed cztery i Black Flag, tak? Nawet koszulkę mam specjalnie z tej okazji założyłem, jako że mówimy, będziemy mu, będę gadał o Ubisofcie, no to założyłem e, koszulkę mojej ulubionej gry z serii Assassin's Creed. Niektórzy pewnie się teraz pomyślą, że przecież Odyssey jest mój ulubiony. Tak, ale zanim powstało Odyssey, e, parę lat wcześniej, dokładnie pięć lat wcześniej pojawił się Assassin's Creed cztery Black Flag. Tak więc Black Flag, Odyssey, Dwie moje ulubione odsłony serii Assassin's Creed, ale nie o tym. E, potem jeszcze gdzieś w międzyczasie e, wraz z kolejnym, e, z przesiadką tak naprawdę na konsolę, gdzie pierwszą moją grą właśnie z, e, od Ubisoftu był Assassin's Creed cztery Black Flag, no to później się to jeszcze e, rozrosło. Potem, e, moi drodzy, mamy jeszcze takie, e, pojawiły się takie tytuły, z którymi tak naprawdę może nie, z któ-, na które osobiście czekam. Czyli mowa tutaj, moi drodzy, o takiej grze jak e, Splinter Cell Blacklist mm, i wcześniej by, e, który go zakupiłem, to chyba był który dwa tysiące piętnasty albo dwa tysiące szesnasty rok. E, był to tytuł, który wręcz wymaksowałem, zrobiłem na sto procent, gdzie tylko się dało. Może nie, nie wszędzie udało mi się zrobić, e, zebrać wszystkiego, bo ogrywałem Blacklist na dwóch konsolach, więc na, na jednej tak naprawdę zrobiłem. E, może nie, inaczej, zrobi, faktycznie zrobiłem sto procent, z czego dziewięćdziesiąt pięć procent na jednej konsoli, a jakieś pięćdziesiąt parę procent na drugiej konsoli. Tak więc mimo wszy-, e, rzeczy, których nie miałem na moim głównym koncie, mam na moim koncie też głównym, ale na zupełnie innej konsoli, ponieważ te przedmioty po prostu, e, są przypisane do, e, konsoli, są zapisane w pamięci, e, konsoli, a nie w chmurze, co moim zdaniem jest zdecydowanie lepsze, że są zapisane w ko-, w, da-, w pamięci danej konsoli, a nie w chmurze. Ale to tylko, mm, taka moje, moje zdanie i moja dygresja. Później, po jakimś czasie w usłudze Xbox Live Gold pojawiło się Splin-, pojawił się Splin-, przepraszam. E, pojawił się Splinter Cell Conviction, który również mi się podobał, aczkolwiek mam wrażenie, jeśli chodzi, jako że wcześniej grałem w Blacklista, e, to Conviction to całe mm, nastawienie na strzelanie. Mm, no, powiem wam szczerze, mm, trochę mnie do siebie zraziło, ale koniec końców naprawdę nawet przy Conviction bawiłem się dobrze. Wiem, że najpierw było Conviction, potem było Blacklist, ale ja najpierw zaczynam od Blacklist, potem, e, do Conviction i aktualnie to są tak naprawdę dwa moje jedyne Splinter Celle, w które grałem. E, na marginesie, e, tutaj również, e, ma dygresja mała, mam Assassin's Creed chyba bodajże, tfu, nie, nie Assassin's Creed, tylko Splinter Cell Double Agent na peceta, ale niestety, jeżeli znacie moją historię z pecetem, to ja sobie tego peceta zepsułem tak naprawdę na własne życzenie.
I nie mam, e, nie miałem okazji tak naprawdę nigdy w, w Double Agenta zagrać, ale moi drodzy, e, jakbym sobie e, w tej chwili wpisał w, tutaj w sklepie Microsoftu na konsoli e, Splinter, Splinter Cell, to moi drodzy, double, e, są dwie wersje Double Agent, Musi, e, musicie wiedzieć. Jedna to jest wersja na konsolę Xbox trzysta sześćdziesiąt i druga wersja to jest na pierwszego Xboxa, ale tej wersji na pierwszego Xboxa, Xboxa nie da się kupić. E, tak samo jak e, obecnie można, e, e, później oczywiście też w międzyczasie e, pojawił się ten, e, faktycznie ten pierwszy, pierwszy Splinter Cell, potem chyba był Splinter Cell Pandora Tomorrow, jeśli się nie mylę. Następnie Splinter Cell Chaos e, Theory, Double Agent, Conviction, no i Blacklist. Blacklist, które mm, pojawiło się w dwa tysiące trzynastym roku, e, z kolei Conviction pojawiło się w roku dwa tysiące dziesiątym, a więc po trzech latach od Conviction pojawi, pojawia się e, Blacklist, który jest naprawdę dobrym tytułem, muszę powiedzieć, bardzo mi się podoba. E, mamy Blacklist. No i po tym Blacklistie tak naprawdę Splinter Cell umarło. Po Blackliście e, seria Splinter Cell umarła. Czy została zabita przez Ubisoft? Być może. Coś tam gdzieś chyba dwa lata temu albo trzy e, było mówione, że coś tam jest, są jakieś prace nad e, remake'iem chyba pierwszego Splinter Cella. I mimo tego mojej naprawdę to tak na moim małego stażu, e, tak, e, tak bym to określił, jeśli chodzi o serię e, Splinter Cell, bo tak jak mówię, grałem tylko i wyłącznie w Blacklist i Conviction, to zdecydowanie czekam na remake Splinter Cella, ale po tym, co się ostatnio dzieje w Ubisofcie, wiecie, te spadki giełdowe i tak dalej, ja o tym nie, nie będę mówić, gdyż zrobili to za mnie zdecydowanie e, lepsi ode mnie i zdecydowanie bardziej porządnie niż ja. E, chociażby Arkadicus ostatnio wyrzucił materiał na ten temat, e, czy też chociażby Drwal Rębajło, których od czasu, może nie tyle e, od czasu do, do czasu sobie oglądam. E, tak więc oni zrobili to ode mnie lepiej, to tak więc odsyłam was do ich, na ich kanały i do ich materiałów, gdyż No po prostu zrobili to lepiej ode mnie i tyle, więc gdybyście chcieli dowiedzieć się więcej, jak to z ich strony wygląda, no to serdecznie polecam ich kanały. Tak. No i tak naprawdę po tym całym e, informacji, że ponoć ma być robiony ten remake Splinter Cella, nie wiadomo, czy ten, czy ten remake, remake powstanie. Więc mamy Splinter Cella, który został ubity. Trzeba sobie na ten moment, powiedzmy sobie sprawę jasno, Splinter Cell to jest już seria martwa. Że tak powiem, zabita na własne życzenie przez e, swojego wydawcę. Mamy e, również, jeśli chodzi o Ubisoft, takie tytuły, takie marki jak e, Assassin's Creed. Assassin's Creed, to, które jest jedną z moich ulubionych marek e, growych. Moja, to jest tak naprawdę jedna z moich ulubionych serii, która łączy w, e, w sobie zarówno historię, która łączy w sobie grę, która łączy w sobie skradanie się, e, no ten cały, to całe szerokie pojęcie, które można by określić słowem stealth, czyli wiecie, ciche zabójstwa i tak dalej. To seria Assassin's Creed jest dla mnie tym, czego tak naprawdę w, w przyszłości zajmie się seria Sniper Elite i Sniper Ghost Warrior. To są takie gry, trzy tytuły, trzy serie, trzy marki, które stawiają na skradankę, mają bardzo ciekawe historie i na których tak naprawdę, z którymi się w pewien sposób wychowywałem, na których wraz z każdym kolejną częścią Assassin's Creed'a coraz bardziej się do tej marki przekonywałem. Oczywiście tutaj, żeby nie było, Sniper Ghost Warrior i Sniper Elite to nie są marki e, Ubisoftu, ale wiecie, o co chodzi. Wybaczcie na chwilę, muszę e, tutaj e, jedną rzecz zrobić. Dobra, e, jestem. Dalej e, idąc, mamy serię e, mamy serię, mamy serię Far Cry. E, jak wiecie, moje pierwsze spotkanie z Far Cry'em, to już e, też w swoim czasie mówiłem, to był pie-, to właśnie był pierwszy Far Cry, ale on był od, jeśli się nie mylę, od twórców Crysisa, czyli e, Crysis, nie Treyarch, y, Crytek. To był Crytek. E, pierwszy Far Cry nawet mi się podobał, ale, ale coś mia, e, ale już drugi nie bardzo. Potem była długa, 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 długa przerwa e, z Far Cry'em u mnie i dopiero zagrałem w Far Cry sześć. W Far Cry sześć, który mnie osobiście bardzo się podoba, e, ponieważ ma zachowany ten klimat kubański, e, klimat Kuby. Ale jako że ostatnio też sobie zacząłem kupywać te wszystkie Far Cry'e, czyli chociażby trójkę, co tam jeszcze jest, czwórka, piątka, trójka, tak, New Do, Far Cry New Dawn? Chyba tak. Wiecie, to postapokaliptyczne, tak? No to Far Cry też jest naprawdę e, dobrą marką, którą ma Ubisoft, tylko z wypowiedzi ludzi, którzy zdecydowanie grają w te Far Cry, uważają, że Far Cry sześć to jest najgorsza odsłona. E, ja w tej... W, może inaczej. Mm, z racji mojego napra- wręcz minimalnego e, pojęcia o serii Far Cry, nie będę się tutaj e, wypowiadał. Tak jak mówię, dla mnie osobiście Far Cry sześć bardzo się spodobał, ale nie będę wypowiadał się na temat całej marki, ponieważ w nią tak naprawdę nie grałem. Mówię, grałem w jedynkę i grałem w szóstkę, czyli uciekło mi dwójka, uciekła mi trójka, czwórka, piątka, e, tam chyba jeszcze jest Primal, tak? E, no i ten dodatek, dodatek e, postapokaliptyczny do Far Cry pięć, więc nie grałem, to się o tym nie będę wypowiadał. Radzę posłuchać ludzi, którzy e, na Far Cry'ach zjadli, zjedli zęby. E, kolejny tytuł z podstajni Ubisoftu, For Honor. E, tak, czyli taka napierdalanka śred... średniowieczna może nie, ale napierdalanka różnych cywilizacji w jednym okresie. Takie nawet całkiem e, spoko gram. Dalej jest, e, dalej moi drodzy mamy Rainbow Sixy. E, Rainbow Sixy, których ostatnio e, wyszedł Siege w dwa tysiące piętnastym roku. Tak naprawdę bez kampanii, tylko i wyłącznie tryb wieloosobowy. Da się przeżyć i no, może nie jest to jakiś wybitny multik, ale da się pograć, da się, e, można grać.
I tak naprawdę e, po e, Siege'u, który ostatnio zaliczył koszmarne wręcz to, to całe członkostwo, e, o którym robiłem osobny materiał, i wpierdalanie inkluzywności, to też, też nie, wys-, nie wyszło zbyt dobrze. E, nie wchodzi Rainbow Sixowi na dobre. Myślę, że tutaj Rainbow, Rainbow Six, po, podobnie jak Far Cry i podobnie jak e, Assassin's Creed to może nie, bo ma wyjść Shadows, ale o Shadowsach też się nie będę wypo-, wypowiadał, bo ponieważ Drwala, zarówno Drwala Rębajło wypowiedział się w tej kwestii mm, chyba na, najlepiej ze wszystkich. Więc Rainbow Six myślę, że tutaj powinno otrzymać nową odsłonę, powinien... E, nie mówię tutaj o tym Extraction, który chyba wyszło w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, jeśli się nie mylę, moment. Moment, muszę z-, e, muszę coś zobaczyć. Hmm. E, Tom, Tom Clancy Rainbow Six Extraction, kiedy ta gra wyszła? Hmm. Karta gry. E, w dwa tysiące, gra wyszła w w, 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 w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, no czyli całkiem niedawno. Kolejny, ale niezbyt się też przyjęło i ludzie bardziej grają w Siege'a. No cóż, zdarza się, tak? No myślę, że tutaj Rainbow, Rainbow Six potrzebuje kampanii, zdecydowanie. Nowa gra, również tryb wieloosobowy, powiedzmy niech będzie taki jak w Rainbow Six Siege, ale kampania myślę, że powinna być na poziomie Vegas dwa minimum, zarówno pierwszej, jak i drugiej części. E, kolejne tytuły z podstajni e, Ubisoftu. Ghost Recon. Mamy świetne Wildlands, wydane w dwa tysiące siedemnastym roku e, i chyba w dwa tysiące, e, w dwa tysiące dwu-, dwa tysiące dziewiętnastym e, wydany Breakpoint, który no z tymi całymi N F T w swoim czasie no, no to po prostu zaorał rynek, no ja pierdolę. E, Ubisoft zajebał sobie markę. Mm, no cóż, sami są sobie winni. Kolejna marka, którą Ubisoft tak naprawdę chce zajechać, czyli The Division. The Division jeden, które bardzo mi się podobało, zwłaszcza przez ten klimat zimowy. No i dwójka, e, przez ten klimat letni też jest całkiem spoko, ale no już te wszystkie pio-, idzie piąty rok I dalej, i tak naprawdę poza tym jednym dużym dodatkiem, który wyszedł, czyli Władcy Nowego Jorku, coś tam jest planowane, że mają jeszcze coś tam robić. E, jakiś dodatek te, też ma chyba w tym roku, tfu, przepraszam, nie w tym roku, tylko w dwa tysiące dwudziestym piątym roku ma wyjść e, dodatek. Z, no zobaczymy, chyba nawet w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego piątego ma wyjść dodatek fabularny do The, do The Division dwa. Ja osobiście czekam, no ale po tym, co się ostatnio dzieje w Ubisoftie, to nie wiadomo, czy on w ogóle wyjdzie. <clears throat> I kolejna marka również Ubisoftu, która z-, sami sobie zajebali, czyli Watch Dogs. Pierwsza część bardzo mi się spodobała, dwójka, dwójkę nie grałem, ale po klimacie totalnie mi się nie spodobała, a Watch Dogs Legion... Nie muszę mówić o Watch Dogs, proszę, nie każcie mi mówić o Watch Dogs Legion, bo mam wrażenie, że to jeszcze bardziej zabiło tą markę. Chociaż w sumie pierwsze Watch Dogs według mnie było wyśmienitą, jest wyśmienitym tytułem, bo nadal można w niego grać. Ja pierdolę. Zajebać sobie grę. Kurwa. Ubisoft, ty to potrafisz. Naprawdę. Ubisoft potrafi sobie zajebać grę. Oni... I mając naprawdę tak świetny tytuł, pewnie tam jeszcze niektórych nie zdążyłem wymienić, albo gdzieś tam zgubiłem je. Eee, no to, no cóż. Ubisoftowi no po prostu, po prostu nie idzie, tak? Chociażby, co oni tam jeszcze? Mra- Raymany, Raymany czy Prince of Persia. No, mają naprawdę masę świetnych marek, ale po tym, co się u nich odpierdala, to jest po prostu jakiś kurwa jebany w dupę żart. Oni, mam wrażenie, chyba specjalnie robią albo chcą upaść, żeby ktoś ich kurwa wykupił, bo... No bo ja innego rozwiązania, moi drodzy, nie widzę, no. Oni naprawdę chcą, żeby... Oni naprawdę chcą upaść. Oni odpierdalają takie maniany, że ja się naprawdę zastanawiam, czy oni w ogóle powinni, kurwa, w cokolwiek grać. O, może inaczej. Oni nie powinni... Z... Wpierdalanie tej całej inkluzywności no jest, jakby to powiedzieć, jakby to powiedział e, pan z wąsem, po chuju ciężkie i nikomu niepotrzebne. No ale chuj tam.
Jest jak jest, no i kurwa, i szukają. I szukają czegoś tam, czegoś tam. No ja pierdolę, no. Co ja mogę wam powiedzieć? No nie dzieje się kurwa najlepiej. Nie dzieje się najlepiej. Mają świetne marki, świetne tytuły, dobre gry. To oni postanowią to wszystko zjebać. Ech, nie chcę, żeby Ubisoft upadł, ale bardzo chcę, żeby oni chociaż sobie ten ryj rozjebali i żeby w końcu coś się ruszyło u nich, żeby zobaczyli, że sprawę zjebali, spierdolili sprawę i no i cóż, no i tyle. Ale żeby się podnieśli. Rozjebali sobie ten ryj, ale się podnieśli. I tyle. Moi drodzy, dzięki serdecznie za uwagę. No cóż, marki sami sobie zabijają i myślę, że e, no tak naprawdę nie będzie zbyt ciekawie. Ale zobaczymy. Shadows. Zobaczymy, jakie będzie. Czekam, ale nie wiem, czy kupię. A jak kupię, to na pewno gdzieś na jakiejś przecenie i to grubo po premierze ze wszystkimi dodatkami. Tak jak było to z Mirage. Też uważam za porażkę. Po Valhalli naprawdę dobrej, ale to... Cóż, statystyki sprzedaży same mówią za siebie. To tyle, dzięki serdeczne, do usłyszenia, trzymajcie się, pa pa.